Budowa elektrowni jądrowej, pierwszej elektrowni jądrowej w Polsce to bardzo strategiczny dla nas projekt, dla nas jako kraju wiodącego w całym renesansie energetyki jądrowej, o którym teraz się mówi na świecie. Dlatego polskie firmy stają przed bardzo dużą szansą wykorzystania swojego potencjału i bycia pierwszym w odbudowie całego sektora energetyki jądrowej w Europie, jak również rozpoczęcie tworzenia nowego sektora energetyki jądrowej w Polsce. Dlatego też te osoby, te firmy, które będą widziały ten potencjał i dobrze się przygotują, na pewno wezmą udział w tym wyścigu do rozwoju swojej działalności. A co za tym idzie, to przede wszystkim budowanie takich kompetencji, które będziemy mogli rozwijać już na przyszłość. I proszę pamiętać oczywiście, że projekt budowy elektrowni jądrowej to nie jest 10-15 lat, to jest tak naprawdę inwestycja w kapitał i ludzki, i zakładowy na 80-100 lat, a później nawet przy samym decommissioningu na kolejne 100 lat. Także perspektywa udziału w tym sektorze jest przede wszystkim bardzo owocna i bardzo, bardzo długoterminowa. Polskie firmy mają już kompetencje jądrowe. To są kompetencje zdobyte oczywiście na rynkach zagranicznych, ponieważ sektor energetyki jądrowej w Polsce dopiero jest tworzony. Natomiast przygotowując katalog wraz z Ministerstwem Energii kilka już nawet lat temu, zidentyfikowaliśmy blisko 100 firm, które mają doświadczenie w sektorze energetyki jądrowej, a z tego 50, a może już nawet więcej, posiada więcej niż 10 lat takich kompetencji w rozwoju i w sprzedaży czy to swoich produktów, czy usług do energetyki jądrowej. Także potencjał jest. Mamy nadzieję, iż te firmy będą się dzieliły swoimi doświadczeniami, kompetencjami z innymi, tak aby ten łańcuch dostaw w dół również budować, abyśmy mogli w jak największym stopniu wziąć udział w budowie polskiej elektrowni jądrowej, a jak również brać udział we wszystkich projektach światowych. Jest to już piąta edycja warsztatów Polski Przemysł dla Energetyki Jądrowej, którą organizuje IGEOS Nuclear na zlecenie Ministerstwa Energii we współpracy z Politechniką Warszawską, jak również z Górnośląskim Instytutem Technologicznym z sieci Łukasiewicz oraz firmą Bureau Veritas. Jest to również kolejny krok w szkoleniu i podnoszeniu tej świadomości wymogów w energetyce jądrowej dla polskich firm. To jest nasze główne zadanie jako IGEOS Nuclear, przygotować polski przemysł, polskich przedsiębiorców do takiego poziomu świadomości, aby oni byli gotowi realizować nie tylko projekty podczas pierwszej elektrowni jądrowej, ale również brać udział w projektach światowych. Słyszymy teraz o dużych planach europejskich z francuską technologią, słyszymy o bardzo dużych planach z amerykańską technologią, także wykorzystując ten potencjał, który obecnie mamy, bądź sytuację, w której się znajdujemy jako liderzy tak naprawdę rozwoju energetyki jądrowej w Europie, no, nie wyobrażam sobie, abyśmy nie mogli wykorzystać tego potencjału do rozwoju i do liderowania w tych projektach w Polsce, na świecie.